Dobra, halo, witam się z wami wszystkimi oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dark Saga i mam nadzieję, że kamerka wam się ogólnie podoba. Ale nawet nie wiem, czy tam w okienku nie ustawiłem za małe ten, ale... No wiecie, to jest bardziej gameplay, a kamerka to jest tylko tego pokazówki. Dobra, pewnie jak sami zauważyliście, nie ma tutaj jaszczurek. Tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, tak też i zrobiłem, bo przecież ileż można ciągnąć tą Dark Sagę, nie? Sobie zobaczcie. 32 godziny gry, 33 godziny i 30 minut. Poświęciłem półtorej godziny na wybijanie wszystkiego. A czy oczywiście jeszcze nie wybijałem dosłownie wszystkiego, ale większość potworków tak. I cóż. Dziennik zbiega. Właśnie przypadkiem z telekinezą tutaj odkryłem, że coś takiego tutaj jest. Przypadkiem. A i cóż, właśnie jak czyściłem sobie to wszystko i tak dalej, i tak dalej, to poznajdywałem masę kamiennych tabliczek, ale stwierdziłem, że nie będę tego zbierał od tak i jestem po prostu zobowiązany wam pokazać się na wizji, gdzie co i jak jest, nie? Znaczy, gdzie co i jest. Ach, dobra, mamy jedną kamienną tabliczkę. Dlaczego ona w ogóle jest? Bo potem się pogubię. Gdzie to jest? Na pewno nie siły. Kuszników, tak? Kusze. No kusze są spoko, kusze są naprawdę spoko w moim odczuciu, bo ja używam siły i ja jestem bardziej wojownikiem, więc posługiwanie się kuszą dla mnie jest jak najbardziej wskazane. No tylko, że tak trochę te punkty źle trochę porozdawałem i trochę mi to tak cierpi. Ach, no nie wiem, czy mi się uda wszystko tutaj zrobić tak, jakbym chciał, wiecie. To jest najgorsze. To jest naprawdę bardzo złe. Ach, ale no cóż zrobić, cóż zrobić. Kolejną kamienną tabliczkę, którą znalazłem. Ja w ogóle... Jest jeszcze kilka rzeczy, które chciałbym zrobić na wizji i nie będę robił tego poza wizją. Przede wszystkim iść do tego maga, nie? Tutaj, do tego Gerarda całego i to przejść. Wiem, że to tam jest masakra, bo tam FPS-y spadają tak mocno. Ale no cóż, trzeba to zrobić na wizji niestety. Trzeba, po prostu trzeba. Ach. Ale tutaj znalazłem jeszcze jedną kamienną tabliczkę. Tutaj, gdzie był właśnie ten potworek cały? Gdzie on był? On był tutaj właśnie. Jakoś tędy to się tutaj szło.
I jakoś przy ścianie była O właśnie, jest kamienna tabliczka. Dobra, idziemy pod kamienną tabliczkę i w sumie mogę już tym bugiem zabrać. Nieważne. No, a poza tym, że wybijałem wszystko, co tutaj się jeszcze znajduje, to także starałem się zabrać wszystkie roślinki, jakieś tam kamienie, które znalazłem, jakieś takie pierdółki, no nie było tego już zbyt dużo, ale no cóż, zbierać wszystko zbierałem, nie? Bo wszystko może być przydatne, <laughs> tak na dobrą sprawę. Za niedługo z tych bryłek srebra, które mam, posiadam, będę musiał... O, mięso kopacza. Będę musiał ten... Wszystko przerobić na złoto, tak na dobrą sprawę. A nie wiem, czy ja nie jestem za daleko od mikrofonu, tak właściwie. Chociaż nie no, nie mogę być aż tak blisko, bo potem aż za wyraźnie mnie słychać. I to jest właśnie najgorsze. Ach, tutaj była naprawdę rzeź. Tutaj się chyba najdłużej męczyłem, ale koniec końców udało mi się zabić wszystkie. Kurde, sobie tak zdaję sprawę, że chyba jest tutaj za ciemno, co? Bo w sumie się ciemno zrobiło i możecie mnie na kamerce nie widzieć, jak jest ciemno. Cholera, będę musiał tutaj nawet jeszcze lampkę zamontować, żeby tutaj mi się przyjemnie grało, bo nie będę świecił cały ten. Dobra, zabierzcie mnie. Tędy? Właśnie, bo tutaj nic nie zbierałem, przyznam się. Tutaj dosłownie nic nie zbierałem. Chciałem wam pokazać, co się tutaj znajduje na wizji przede wszystkim. Jeden sztaf królewski, czyli jedna mikstura do siły i więcej tak naprawdę. Tak naprawdę więcej. Cholera, i to jest bardzo złe, co się tutaj wyczynia. Święty Kat, on nie był jakiś dobry. Ale mogę wam pokazać. Bo to jest broń dwuręczna. Może dobry jest, ale... Kamienna tabliczka. Dobra, żeby was jakoś ten... Dziennik garda. Kamienna tabliczka. Kolejna kamienna tabliczka. Coś jeszcze tutaj jest? Tutaj już chyba nic. Nie, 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 nie zabierajcie mnie stąd. No i właśnie do tej skrzyni jest mniej więcej trudno się dostać. O właśnie.
Cholera jasna, wleciałem tutaj. Dobra, poczekaj, bo to weźmie tutaj z powrotem. Zabierz mnie! Z Bożej. Ech. A z tego co pamiętam, to w tej skrzyni była tylko jedna kamienna tabliczka. No nie, no zabierzcie mnie tam. No właśnie tutaj robię zapis. Tutaj nawet nie trzeba jakoś ten. Dobra, i teraz stąd wyjść tylko. Tak na dobrą sprawę. Ale można się przyzwyczaić, jak to leci. Trzeba po prostu uważnie obserwować, jaką to trajektorią leci po tej całej przestrzeni. Można to jakoś w miarę unikać, można to w miarę wykorzystać nawet dla siebie. A, tutaj jakiś kamyczek jest. Co? Aż to... Zabierz go. Dobra. Został zabrany. No to lecimy dalej. Będę musiał sobie przygotować jakąś ramkę tutaj pod kamerkę. Koniecznie, naprawdę koniecznie. Dobra, zobaczmy, jakie tutaj mamy kamienne tabliczki. Wow, łuczników po dwa razy. Kuszników, kuszników i zręczności. Chociaż bronie dwuręczne to też ma na jakimś tam solidnym poziomie. Dobra. A, to zaraz sobie wszystko poużywamy. Znaczy nie tak wszystko, ale zaraz sobie poużywamy. Mój kot tam się kładzie. Chyba kamera go nawet tam włapuje, jak tam <laughs> wchodzi pomiędzy to wszystko, ten cały chaos. Nie wiem, po prostu uwielbia spać na rzeczach i czym więcej tych rzeczy jest, to tym bardziej się tam pcha. Taki właśnie jest mój kocur. <laughs> Tutaj, no kurde, masakrycznie było, naprawdę było bardzo masakrycznie. Nie dało się jakoś tutaj. Słyszę jakieś potwory, ale nie wiem, gdzie one są. Kolejna kamienna tabliczka. I ten kamień daje 25 punktów zręczności. Sporo dość, nie? Dość sporo. No i co? I tutaj mamy do siły, czyli coś, co nas bardzo cieszy. Dobra, no to chyba nie ma co tutaj na to kombinować, po prostu używamy łuczników. 12%. Kurde, to będę miał 30 i 31. Wow. Kusznictwo i kusznictwo 2. I zręczność. Plus 2 do zręczności, a kuszy mamy tam 18%. No i de facto to jest tyle, co mi się udało poznajdować. Mamy sporo książek. Te książki to... Nie wiem, czy mi nawet ze dwa odcinki nie zejdą, żeby to wszystko przeczytać, jak na dobrą sprawę, wiecie.
To jest właśnie te gdybanie, więc nie wiem czy... Bo ja to porywczą dziewczynę za niedługo ruszamy z misjami fabularnymi, wszystkimi pobocznymi i będziemy po prostu ściśli na koniec po prostu tej modyfikacji, ale teraz będę musiał wam pokazać, co jeszcze udało mi się znaleźć, a nie chciałem się tam zagłębiać, bo wam nie pokazałem, nie? Bo to trzeba pokazywać wszystko na wizji. Bo o to właśnie w tym chodzi. Cóż, było tak, że tutaj sobie szedłem, szedłem, patrzę, tam są jakieś gobliny. Tam patrzę wyżej. A tam są jakieś jakaś jaskinia, ja tam nie wchodziłem, nawet nie patrzyłem, co tam się znajduje. A, nawet specjalnie zostawiłem sobie to wszystko, żeby sobie wybić tutaj na wizji. To spoko. Ale mi tutaj tnie. Nie wiem dlaczego. Widzę, że ten berserk ma was gdzieś, co? Nie, on idzie tutaj. Ej, dobra, ulecz się Wiśnia, ulecz się Wiśnia.
Нечего взять.
Nieciło wziat. Niczego tutaj nie ma. I chodź tutaj, gnoju. O właśnie. O właśnie, pięknie. Lekki topór i kolejny. Kolejna goblińska jagoda. Mam 25 jagód. Na cholerę mi aż tyle. Mam 9. 9 smoczych korzeni. A ile mam szczawi królewskich? Gdzie to jest? Kwas, kwas, bagienne ziele. 7. 37 razy 3. No 21 siły bym miał. No sporo, sporo właśnie tak właściwie. I może stąd te dźwięki dobiegają. Czarny goblin, goblin wojownik. No, to tutaj będzie trochę rzeź. Ale już widzę, że tutaj się opłaca, bo już na sam start jest jakaś kolejna kamienna tabliczka. Uda się. Jak zabiję tego berserkera w miarę szybko. Nie. Nie takim sposobem. Kolejna kamienna tabliczka. Jejciu, tych kamiennych tabliczek jest naprawdę sporo. Warto, warto tutaj się rozejrzeć dosłownie wszędzie. Ja znam jeszcze jedno miejsce, gdzie mógłbym iść. Będę musiał wam pokazać, gdzie to się znajduje. Dobra, cóż to za kamienna tabliczka, co? Tabliczka magii! 6 many. Już mam 141 punktów many, sporo.
Okej, no i tak będę musiał. Jeżeli tego berserkera wyciągnę i go zabiję, poza tą całą gromadą, to już chyba będę miał lajcik, ale... No nie wiem, czy w tym rozdziale uda mi się wbić jeszcze jeden poziom. Będę próbował, będę próbował, jeszcze trochę na misji zostało, jeszcze trochę stworzę do wybicia także nam zostało, więc... <laughs> Zobaczymy, czy dam radę, zobaczymy, czy dam radę. Okej, chyba już tam coś się nie powinien rzucić, nie? Okej. Właśnie tak się najlepiej z nim walczy, a tak podchodzi, chciałby uderzyć nas. O właśnie, o właśnie. I kolejna goblińska jagódka. No cholera, mam tyle goblińskich jagód. Ja po prostu tego nie ogarnię za cholerę. Czemu aż tyle tych goblińskich jagód jest w samej grze? Ale to nie wszystko, bo tam coś jeszcze jest, widzę. Niżej. Ej, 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 bo ten gobliński wojownik jakieś nam obrażenia zadaje. Ja nie mam mikstur tak do leczenia. No naprawdę nie mam mikstur. Boli mnie to strasznie. Dobra, zbierajmy to wszystko, co to oni tutaj mają. Może tak bez przesady, ale wiecie co, zawsze jakieś ten ciekawe rzeczy mogą mieć, nie? Gobliny.
Там ничего нет.
Tam niczego nie, tam niczego nie. A dobra. Czy coś tutaj jeszcze jest? Nie wiem, tutaj mi się wydaje coś dziwnego. Cieniostwór, cieniostwór. Mhm. Kilka cieniostworów jeszcze tutaj jest, tak? Kurde, myślę, że tutaj będzie coś jeszcze poukrywane, bo niby to tak się... No, tak to wygląda, jakby coś miało być tutaj bardzo wartościowego, nie? O właśnie, o właśnie, zbieramy sobie wszystkie trofea. Coś tam, jakiś zwój. Kamienna tabliczka kolejna, no to już widzę, że nam się bardzo opłaca. To jest jeden, czy... A to jest jeszcze jeden. Czemu one są tak trochę obite?
Chyba nie powinny. Ale słyszałem tam na dole, że... Aha! Tutaj się to obijają, tak? Okej, dobrze, że nie poginęły te cieniostwory. Dobra, jakiś zwój mamy. A, kamienna tabliczka kolejna. I jeszcze jedna kamienna tabliczka. Ciup! Ile tutaj kamiennych tabliczek jest? Masakra ludziska. To jest tak, że chodziliśmy, zbieraliśmy bojowy topór barbarzyńców, jeszcze tutaj ukryty. Cóż to jest za bojowy topór? Wymagana siła obrażenia 102. Kurde, przypakowałby sobie w siłę, ale no nie wiem, czy ja mogę sobie pozwolić na picie już mikstur i wszystkich zużycie bonusów, czy będę mógł jakoś ten... W sumie bym się nauczył ważenia tych mikstur siły i bym sobie już przypakował w siłkę, nie? Tak, tyle ile mogę, nie? A resztę punktów nauki bym sobie przeznaczył na te kręgi i tak dalej, i tak dalej. A dobra. Tak, podniosę te kamienne tabliczki, a nie sprawdziłem, co one dają tak właściwie, co? Tabliczka magii. O, kolejna kamienna. Tak! Tyle siły będziemy mieli. W sumie to ja już będę miał w cholerę siły, bo tu jest 12, 8, czyli 20, 22. Jakieś tam jedzenie miałem, miksturę, która zwiększała siłę. 5. Tutaj 6, już tam 32. I jeszcze tam 7 mikstur. No coś tam o 40 punktów ponad mógłbym sobie zwiększyć. Zaczka wymagana siła 120. 30. No, na przykład na taki topór to by mi jeszcze trochę punktów brakło, nie? No cóż. Dobra. To jest jedno miejsce, które miałem wam pokazać właśnie na wizji, które wcześniej nie penetrowaliśmy razem. I cóż, kolejne miejsce jest cholernie ciężkie, ale to chyba wam pokażę jedną walkę, a resztę sobie wybiję poza wizją. To chyba będzie najrozsądniej, bo walki są dość długie i męczące. Ale tutaj sobie wyczyściłem wszystko, był jeden troll, trochę topielców, wilki, no nic takiego ciekawego, co trzeba byłoby pokazać na wizji, nie? Ale tutaj był martwy pirat i tak, what the fuck, co tutaj się znajduje? Tak idę, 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 idę. Nieumarły pirat, martwy pirat. Trochę tam tego jest i też nie pokazuję tego na wizji.
Oni coś tutaj ewidentnie chowają, ale... Bo widzę, że tam jest zamknięte i tam coś musi być bardzo wartościowego, ale... Ci nieumarli piraci... Powiem wam tak, nie ma mocniejszych szkieletów do tej pory. Ja może bym zrobił... Nie, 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 nie tak. Jakby poszedł od razu lewą stroną, to może by mi się udało wyciągnąć jednego. Ale to wam tylko zademonstruję, jakie te cholerstwa są mocne. Cholera, i tam tego jest sporo i to jest właśnie największy problem tego wszystkiego. Znaczy, tego jest naprawdę w cholerę. Puh. Biegną za mną. Okej, dobra. Tak można jakoś jeszcze sobie poradzić sobie z nimi. I patrzcie. Patrzcie, jak mało im robię, nie? Aha. I to jest po prostu rzeź się tutaj wyczynia. Ale na szczęście jakieś ten, jak wbiłem te potwory. O cholera, widzicie, jakie to jest mocne? Widzicie, jakie to jest mocne? Dobra. Zginiesz, cholero? Dlaczego szkielet krwawi? Nie rozumiem. Zginże. I 350 punktów doświadczenia przynajmniej za takiego cholerę. Za taką jedną cholerę. Ech. Dobra. Wiecie co? Ja chyba ogólnie pójdę teraz do obozu piratu, a czy do obozu orków i nauczę się ważyć miksturę siły. Myślę, że po prostu wszystko już pakujemy w siłę i wszelkie bonusy, bo nie ma sensu aż tak bardzo się męczyć. I także... Dobra, ale to już zrobię już w następnym odcinku, więc do zobaczenia, ludzie, trzymajcie się, na razie.